Dyżurny policji w Słupsku otrzymał zgłoszenie, z którego wynikało, że w Urzędzie Skarbowym w Słupsku znajduje się podejrzany pakunek. Natychmiast na to miejsce zostali skierowani policjanci oraz służby ratownicze, które uczestniczyły w tych działaniach, zabezpieczały przede wszystkim ewakuację osób, które znajdowały się w Urzędzie Skarbowym. Następnie do budynku weszła grupa minersko-pirotechniczna, grupa rozpoznania minersko-pirotechnicznego, która w Komendzie Miejskiej Policji w Słupsku zajmuje się właśnie tego typu sprawami. W skład grupy wchodzi trzech policjantów. Do pomocy użyty został także pies służbowy, który zajmuje się rozpoznawaniem ładunków wybuchowych. Po sprawdzeniu Urzędu Skarbowego znaleźli policjanci podejrzany ładunek. Ten ładunek został włożony do specjalnej skrzyni oraz przewieziony w miejsce, gdzie zostanie zutylizowany. Dzisiejsza akcja to tylko działania polegające na wyćwiczeniu takiej wirtualnej sytuacji, która mogłaby się w przyszłości wydarzyć. Naszym celem było wypracowanie jak najlepszych metod, żeby w jak najszybszy sposób reagować na tego typu zagrożenia.
Zostańcie przy samochodzie, nie? Wtedy.